Tak richtig to piyrsze testy na takim porzōndnym wietrze i na tych mostkach prostowniczych to było napiyńcie stałe, a ino amperomierz ros. A tu wolty idōm do gōry, niypotrzebnie, aż 16 V chyba było nojwiyncyj. A amperomierz stoi, amperomierz nic niy dodaje. Chyba to przełōnczã nazŏd na te mostki prostownicze. No i proszę, 10 minut niyskorzij, czyli warunki pogodowe podobne. Napiyńcie jest cały czas stałe, a amperomierz wzrastŏ dużo bardzij niż tam. I to sōm te trōjfazowy mostek własnyj kōnstrukcji. Można wnioskować, że mostek prostowniczy taki zwykły efektywniej zamieniał tyn prōnd zmienny na stały, skoro na zmiennym jest cały czas takie same napiyńcie. Mostki zostajōm, a kontroler chiński idzie nazŏd. Nowość to jest amperomierz, kery bydzie mi zliczał całõ produkcyjõ z wiatru. No i to bydzie nastympny etap ciekawy do pokazania.